Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej prezydenta miasta Torunia. Jest z nami prezydent Torunia, pan Michał Zaleski. Przedstawiamy informację dotyczącą realizacji programu dofinansowań na przydomowe instalacje retencyjne, ale to za chwilę, bo tradycyjnie już nasze spotkanie rozpoczniemy od informacji dotyczącej sytuacji epidemiologicznej. Wczoraj w zasadzie minęły 2 tygodnie, od kiedy dzieci, młodzież poszła do szkół. No i widać też odzwierciedlenie koronawirusa w szkołach w tych wynikach czy w informacjach, które pojawiają się w mediach, że od czasu do czasu koronawirus w szkołach czy w placówkach takich edukacyjnych się pojawia. Ale tutaj już o szczegółach będzie mówił pan prezydent. Bardzo proszę, panie prezydencie.
Dzień dobry Państwu. A więc zaczynamy od tej informacji dotyczącej epidemii. Już od kilku miesięcy niezmiennie na każdej konferencji pojawia się ten temat. Zacznę od informacji ogólnych, a więc dane dotyczące zarówno miasta Torunia, jak i powiatu. Do tej pory od połowy marca do dnia dzisiejszego 406 osób zarażonych łącznie w tym obszarze. No, na szczęście 282 osoby wróciły do zdrowia już po zarażeniach, a więc tak bardziej optymistycznie można w związku z tym na te liczby spojrzeć. Pewnego czasu także ukazują się podawane przez Powiatowy Inspektorat Sanitarny, sanitarno-epidemiologiczny informacje oddzielne dla Torunia i dla powiatu toruńskiego, a więc ten stan na dzisiaj w Toruniu 262 osoby, w powiecie toruńskim 144. Kiedy spojrzymy nieco wstecz, a więc od czasu, kiedy podobną informację poprzednio przedstawiałem, to w Toruniu przybyło 18 osób zarażonych, 200 tysięcy mieszkańców, a w powiecie toruńskim 27 osób zarażonych, niespełna 100 tysięcy mieszkańców, a więc no, to tempo zachorowań, jak widać, jest zakażeń, jest większe w powiecie toruńskim, ale to oczywiście taki moment uchwycony, pierwsze niespełna 2 tygodnie tego miesiąca, w którym jesteśmy, a więc września. Zapewne Państwo możecie zobaczyć też planszę, która pokazuje zakażenia dla obydwu obszarów, a więc obydwu powiatów, od początku czy od końca marca, od początku epidemii do ostatnich dni, do 15 września. No i to, co już wcześniej mówiłem, raz jeszcze potwierdzam, w sierpniu mamy większy przyrost zakażeń niż był on w początkowym etapie epidemii, a więc w kwietniu, i to widać wyraźnie w tych informacjach, które są przedstawione Na tej planszy. Obawiamy się, że we wrześniu nie będzie dużo lepiej, ale oczywiście czas pokaże. Pojawiają się pierwsze zakażenia w placówkach oświatowych. Są to pojedyncze przypadki, ale decyzje wówczas nadzoru epidemiologicznego są jednoznaczne. Jeżeli jest wynik dodatni u uczennicy, ucznia, cała klasa jest kierowana na kwarantannę i także panie i panowie uczący tą klasę również są kierowani na kwarantannę. Zdarzają się pojedyncze przypadki i mamy takie sytuacje w dwóch toruńskich szkołach, szkołach ponadpodstawowych. Zdarzają się pojedyncze przypadki skierowania na kwarantannę uczennicy czy ucznia, czy także nauczycielki, nauczyciela w związku z domniemaniem ewentualnego zakażenia czy po kontakcie z osobą zakażoną. Natomiast te przypadki oczywiście też należy domniemać, będą się pojawiały w zbiorowości liczącej 30 tysięcy uczennic, uczniów, przedszkolaczków, w tym licząc i około prawie ponad 4 tysięcy na pewno pracowników szkół i przedszkoli. No jest oczywiste, że pojedyncze przypadki będą się zdarzały. No właściwie tyle miałbym do przekazania w tym wątku dotyczącym epidemii, aczkolwiek oczywiście na koniec niezmiennie ten sam co zawsze apel, prośba o to, aby również i poprzez media dotarł on do mieszkanek i mieszkańców miasta Torunia i powiatu toruńskiego, mianowicie przestrzegajmy zasad, które obowiązują, a więc zasad związanych z dystansem społecznym, z koniecznością zasłaniania nosa i ust, bo to daje szansę na ochronę przed zarażeniem wirusem. Wreszcie oczywiście dezynfekujmy dłonie, myjmy często te dłonie, bo to również jest sposób przenoszenia wirusa i to powinno nam znacznie poprawić nie tylko samopoczucie, ale i także zapewnić ochronę przed zakażeniami koronawirusem, bo on jest i są kraje w Europie, gdzie już w tej chwili istotnie wzrasta ilość zakażeń i to też trzeba o tym pamiętać, a przecież my kontaktujemy się w ramach Europy, a więc również i pojawienie się zwiększonej ilości zakażeń w kraju też nie jest rzeczą, którą należałoby wykluczać. W tym lokalnym środowisku, czyli tutaj u nas w mieście Toruniu i powiecie toruńskim, dane, jakie przed chwilą przedstawiłem.
Kolejny temat, o którym chciałbym Państwa poinformować, to efekty uchwały Rady Miasta Torunia z 18 czerwca, więc nie tak dawno przyjętej, dotyczącej zapewnienia powstrzymania wody na naszej planecie, no już prozaicznie na terenie miasta Torunia, wód opadowych, a więc poprawa małej retencji. I Rada Miasta zdecydowała się po raz pierwszy w historii chyba miasta na wsparcie finansowe inicjatyw lokalnych, a więc inicjatyw podejmowanych przez mieszkańców zmierzających do tego, aby zatrzymać wody opadowe na terenie nieruchomości, bo o te nieruchomości przecież chodzi. Z tych środków finansowych, które były i są zaprojektowane w tegorocznym budżecie, kwota, przypomnę, 400 tysięcy złotych, mogli i korzystają mieszkańcy Torunia, zarówno osoby fizyczne, jak i wspólnoty mieszkaniowe, osoby prawne, przedsiębiorcy. Wysokości dotacji są bardzo zróżnicowane. Co do zasady 80% kosztu wykonania takiego sposobu łapania deszczówki na nieruchomości. W przypadku pojemników od 200 do 700 zł w zależności od wielkości pojemnika. W przypadku podziemnych zbiorników w zależności też od wielkości do 8 tysięcy złotych. W przypadku bioretencji do 9 tysięcy złotych, w zależności od powierzchni objętej tą bioretencją. System drenażu to kolejna możliwość uzyskania do 9 tysięcy złotych i system nawadniania terenów zieleni, terenów zadrzewionych to także kwota do 9 tysięcy złotych. Taki był moment wyjściowy. Czekaliśmy na zainteresowanie Torunianek, Torunian tym pomysłem, bo przecież rzecz była nowa, aczkolwiek podobne rozwiązania znalazły już miejsce w innych miastach, na przykład Krakowie, Lublinie, Wrocławiu, Tarnowie, Bielsku Białej, pewnie już w kilku kolejnych miastach. Nie jesteśmy w stanie wszystkiego zebrać, zinwentaryzować. Nabór wniosków odbywał się od 13 lipca do 3 sierpnia. Łącznie złożono 54 wnioski. 52 zostały rozpatrzone pozytywnie, dwie osoby zrezygnowały, czy dwa podmioty bardziej, będzie to poprawnie, zrezygnowały z realizacji zadań w tym roku. No i w efekcie przygotowaliśmy 40 umów, no bo w zależności niektóre wnioski były większej ilości niż to wynikało z ilości nieruchomości.
Dofinansowanie, jakie łącznie zostaje udzielone beneficjentom wnioskującym, to jest prawie pełna kwota 390 tysięcy na wspomniane 400 tysięcy. Zróżnicowana wysokość dofinansowań, pojedyncze takie beczki, właściwie tak prozaicznie należałoby określić, na konkretnej nieruchomości 200 zł najniższe kwoty, ale średnio 7600 zł. Dużo pomysłów także łączonych, a więc na nieruchomości i beczki do łapania wody z rynien i rur spustowych dokładnie, i drenaż, i nawadnianie terenu zielonego, a więc to wszystko połączone ze sobą. To daje ciekawe rozwiązania. 100 zbiorników w efekcie dzięki tym pomysłom powstanie, w tym 56 naziemnych i 14 systemów nawadniających. Jak to zostało we wnioskach przedstawione i jestem pewien, że zostanie zrealizowane, system nawadniania obejmie prawie 16 tysięcy metrów kwadratowych, natomiast ta woda z dachów spłynie z dachów o powierzchni ponad 7200 metrów kwadratowych. I to są te sposoby i te pomysły toruńskie, które mogą być wsparte ze środków budżetu miasta. Od razu odpowiadam na ewentualne pytania, czy zamierzam zaproponować Radzie Miasta podobne rozwiązanie na rok przyszły. Informuję, że zamierzam. Oczywiście budżet będzie trudny przyszłoroczny, ale myślę, że na ten cel nie dość, że się środki finansowe znajdą, to po takim udanym starcie mieszkańców Torunia po środki tegoroczne na pewno przyda się tych środków nieco przynajmniej więcej. Ale poza tym są także środki z programu państwowego Moja Woda. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej realizuje ten program w skali całego kraju, to jest 100 milionów złotych. Tam ma dofinansowania nieco inaczej podzielone, 85% kosztów, nie więcej niż 5000 złotych i od 1 lipca można składać wnioski. Do tej pory jeszcze całego limitu środków tegorocznych nie wykorzystano. I ważna informacja, jeżeli ktoś nie zdążył z wnioskiem do miasta, może skorzystać z wniosku państwowego Moja Woda, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i warto pomyśleć również o tych możliwościach. Pogoda jest oczywiście czasami przekorna, więc kiedy zaczynaliśmy ten program, było bardzo sucho, a potem przyszły deszcze, właściwie cały czerwiec był deszczowy, lipiec także, ale to nie zmienia postaci rzeczy, że każda kropla wody zatrzymana dla potrzeb środowiska naturalnego, wody deszczowej jest potrzebna i ważna, a więc tym, którzy chcieliby tym się zainteresować pomysłem dofinansowania przydomowych instalacji retencyjnych, jak i pojemników do wyłapywania wody deszczowej. Zachęcam już do myślenia przed przyszłym rokiem i możliwościami, jakie w tym kolejnym roku również będą. To tyle z mojej strony.
Widzicie Państwo jeszcze tutaj taką mapę, oczywiście symboliczną tego, w jaki sposób rozmieszczone będą te pojemniki, czyli z różnych stron Torunia te wnioski spłynęły i rzeczywiście rozłożyło się to w całym mieście. Oczywiście przyszłoroczna edycja wzbogaci tą mapę zapewne o kolejne miejsca. Panie prezydencie, jest pytanie właśnie jeszcze w temacie retencji. Tutaj już padło to wyjaśnienie, ale 52 wnioski, a 40 umów, dopytuje Szymon Spandowski z Nowości.
Tak, bo te umowy są sukcesywnie podpisywane i dlatego ten stan na dzisiaj to jest 40 umów i kolejne umowy po dzisiejszym terminie, czy w trakcie, jeszcze nawet w tym tygodniu będą podpisywane. Tak jak wspomniałem wcześniej, 52 wnioski zostały rozpatrzone pozytywnie. W związku z tym zmierzamy do pełnego sfinalizowania strony formalnej. Oczywiście strona praktyczna albo już jest realizowana, bo informacje już beneficjenci otrzymali i mogli, mając świadomość, że miasto swój udział zapewni, mogli już rozpocząć realizację.
Tak, trzeba pamiętać, że wnioski były składane do 3 sierpnia. Wnioski trzeba było przeanalizować, też nie wszystkie były rozpatrzone pozytywnie, trzeba było je uzupełniać, więc na dzisiaj rzeczywiście, na wczoraj dokładnie 40 umów było przygotowanych, kolejne w najbliższym czasie. Widzę, że nie ma więcej pytań, więc bardzo dziękujemy Państwu za uwagę i bardzo prosimy o przekazanie informacji mieszkańcom za pośrednictwem Państwa mediów. Jeszcze raz bardzo dziękujemy. Do zobaczenia.